Cześć, dzień dobry, buongiorno, witam Was w nowym vlogmasie. Zaczynamy od śniadania, moi drodzy. Dzisiaj postanowiłam zjeść twaróg wędzony z suszonymi pomidorami z czosnkiem plus przyprawy, suszone pomidory, pomidorki <laughs> koktajlowe oraz papryka. Dzisiaj jest bez ryżu, ale mam kawałek bułki albo chlebka nawet jeszcze. Kupiłam jakiś ostatnio w Dino z niskim indeksem glikemicznym. Ogólnie wiecie, ja czy to jest pieczywo ciemne, czy białe, po prostu jem to na samą ochotę. Tak, chleb o niskim indeksie glikemicznym kupiłam ostatnio w Dino, bo nie było tego mojego słonecznikowego ani wielozbożowego, więc wzięłam sobie to bardzo spoko. No i mówię, wezmę sobie kawałek takiego chlebka. Proszę bardzo, moja miska szczęścia. I zaczynamy nowego <laughs> vlogmasa. Jest już za 15 dziesiąta, postanowiłam zjeść śniadanie, bo dzisiaj czuję się jakoś słabo. Mam jakieś zawroty w głowy, nie wiem, czy to przez niskie ciśnienie, czy o co chodzi. Ale zjem sobie i zaraz sobie otworzymy paczuszkę, bo niedawno przyszedł kurier i właśnie zostawił mi prezent z Gatty. Nie mam pojęcia, co tam jest. Dziewczyny też nic nie pisały, więc zaraz sprawdzimy. Postanowiłam sobie jeszcze, wiecie co, pół awokado tutaj wkroić, żebym po prostu miała więcej kalorii, większa kaloryczność posiłku, żeby była. Ja ogólnie nie wiem, ile kalorii tak naprawdę w ciągu dnia przyjmuję, ale czuję na przykład, jeżeli jem za mało czy coś, na przykład ostatnio o 11 wstałam, bo w brzuchu mi zaczęło burczeć i musiałam zjeść normalnie bułkę, słuchajcie, z serem. Rozumiecie? Bo tak to bym męczyła się całą, całą noc, a też jak ja jestem głodna, to później mam głupie sny. W ogóle z tymi moimi snami to ja jestem jakimś ewenementem i hitem, bo to jest aż wręcz czasami niemożliwe, co mi się śni. No ale co zrobię? O, no ja taką papkę sobie, widzicie, elastycznie zjem. Położę sobie na tą kromkę chleba i powinno mi zaraz być lepiej, zdecydowanie. Dobrze, moi mili Państwo, rozpakujemy sobie paczkę. Kompletnie nie wiem, czego się spodziewać. To się pewnie jakoś tutaj powinno odrywać, ale jak zwykle. A tutaj jest, no niestety. <laughs> No bo właśnie zawsze zapominam o tym, że tutaj jest taki specjalny dynks. O, będziesz otwierał ze mną? A nie puściło. No, może przez te mrozy, nie, może przez te niskie temperatury. Klej dobrze złapał i... Uuu! Nie, to jest jakaś piękna kartka. Dobra, tutaj... <gasps> Patrzcie na to.
Opsa. Już przeczytamy. Piękna. Pełnych ciepła, spokoju, radości świąt Bożego Narodzenia oraz pomyślności i sukcesów w nowym roku. Bardzo lubię takie karteczki. Piękne. Chcesz zobaczyć? I błyszczące ona jest, widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać. Proszę. Proszę, dobrze, bo moje dziecko jest tutaj już niecierpliwe. Niecierpliwe. Kartki chyba już nie odzyskam, więc otwieramy sobie tutaj. <gasps> To jest moja szczera reakcja na to, co dostałam, bo już widzę po nazwie. Kombinezon, który widziałam na stronie. Już Wam pokazuję. Tutaj mamy oczywiście 50 rajstopy, akurat idealnym. Proszę? To jest pink, tak, kolor pink. Nagrywam unboxing, słuchajcie, nie nagrywając głosu, więc jeszcze raz pokażę Wam. Rajstopy, 50, akuratnie, super, takie cieplejsze. Mówiłam wcześniej, że kartki już nie odzyskam, bo Oliwierowi, a taka reakcja była na to, że nie spodziewam się, co jest w środku. Otworzyłam i od razu kombinezon, który widziałam, słuchajcie, na stronie Gatty. Zaraz przymierzę i zobaczymy, jak będę w tym wyglądać, bo jest dość odważny, moi drodzy. Zaraz Wam to pokażę, bo w opakowaniu nie ma co. No i piżamka nie w pierniczki, tylko w kwiatuszki. Czemu myślałam, że to w pierniki? Nie wiem. Drodzy, czy jesteście na to gotowi? Specjalnie delikatnie się ogarnęłam. W ogóle nagram Wam chyba tutorial, bo odkryłam nową metodę suszenia moich włosów. Nieważne, słuchajcie, w tym kombinezonie czuję się jak jedna z odlotowych agentek. Jeżeli oglądaliście, dajcie koniecznie znać. Powiem Wam, że super ten kombinezon jest taki, no, nietypowy. Tak to się prezentuje. Oj, poczekaj, synek, bo ja nic nie widzę. Światło tak pali się, że nie wiem, z jakiej perspektywy widać. Chyba zaraz wezmę Was gdzieś indziej. Ale no, powiem Wam, fajny. I to jest S przez M, tak wygląda z tyłu. Proszę bardzo. Więc powiem Wam, że chyba napiszę do lasek, do moich dziewczyn z mojej pracy i na jakieś balety we Wrocławiu. Myślę, że ten strój zda rolę, chciałam powiedzieć, nie, że fajny? Nie fajne? Oluś kiwa głową, że nie fajne. Chciałam powiedzieć, że chyba ten kombinezon będzie odpowiedni na imprezę, ale też może na posiedzenie sylwestrowe. W sumie planujemy Sylwester, wiecie, z dziećmi. No ale co? Ale już czuję, że zaczyna mi robić się gorąco. Pomimo tego, że w domu mamy, wiecie. No ale dobra, zmienię teraz kameruna, żebyście mogli zobaczyć mnie od stóp do głów. Fajnie, podoba mi się, no. Wyglądam jak odlotowa agentka. Znaczy one tak nie robiły, ale wiecie, bierzcie na mnie poprawkę, bo ja to jestem ja. Może dam na dół i jakąś taką właśnie. Dobra, może teraz będzie widać. O, o, widzicie? Teraz mi widać. Szybko, szybko. <laughs> O, <laughs> tak, jest Oluś? No spoko, fajnie, podoba mi się. Oczywiście możecie dać znać, co myślicie na ten temat. Piżamę jednak nie będę przymierzać, bo być może ją komuś sprezentuję. Wiecie, o co chodzi. Ja też lubię się dzielić prezentami, więc dzieja i czarna piżama. Wiecie, o co chodzi. Ja muszę mieć kolor. No, także spoko. Fajne, fajne, no. Mówię, tu jest bardzo dużo jeszcze miejsca. Chciałam Wam pokazać tak. No dobra, no to tyle Wam pokazałam. Właśnie sobie, znaczy sobie robię nam kurczaka ze szpinakiem oraz no makaronem. Makaron ze szpinakiem i kurczakiem. <laughs> Obojętnie w jakiej konfiguracji. Zaraz siadam, bo Oliwier właśnie poszedł na drzemkę i włączę sobie Emily w Paryżu, bo jest kolejny sezon. Ja jestem fanką. Wczoraj obejrzałam 4 odcinki. Dzisiaj sobie obejrzę tyle, ile będę mogła. Kamil dzisiaj późno wraca z pracy, bo ma do nadrobienia jakieś tam tematy, więc zaraz sobie mówię, odpalę jedzonko. Patrzcie, mam mikrofon włączony, bo dzisiaj w ogóle miałam niesynchronizowane, albo bateria mi wpadła w telefonie, w aparacie, albo mikrofony się rozładowały i tak to właśnie jest. No, także mamy piąteczek, nie mogę się napatrzeć na moje paznokcie. Ogólnie bardzo lubię mieć świeżo zrobione paznokcie, bez kitu. To jest takie, cały czas wiecie. Kiedyś taką rolkę nagrałam, że podlałam kwiatki, patrzę, gotuję, patrzę i się uśmiecham i coś faktycznie w tym jest. No i co chciałam powiedzieć? I zazwyczaj właśnie jak robię kurczaka ze szpinakiem, to robię po swojemu. Nie wiem, czy nie dodam fety albo mozzarelli, bo ja lubię. Bo ja lubię. Ogólnie te gnioki, co robiłam ostatnio, no to Kamilowi średnio smakowały. On ogólnie, wiecie, no facet to lubi mięso zjeść, a nie jakieś tam makarony z sosem pomidorowym, z posypką, z kruszonką z bułki. Jak on to usłyszał, że to jest kruszonka z bułki, z bułki, grahamki, czosnku, koperku i sera, to on do mnie powiedział, że moja kreatywność nie zna granic. Ogólnie to nie ja wymyślam, tylko Thermomix, ale powiedział, że to nie było jego ulubione danie. On jak tak mówi, to znaczy, że mam więcej tego <laughs> nie robić, ale niektóre dania są takie przepyszne, że mógłby cały czas jeść, nie? No, także tak sobie to zrobię. Nie wiem, ile dzisiaj vloga nagram, ale chyba mało, mało bądź nie mało. Trudno, mówię, coraz bliżej święta, więc nie wiem, ile jeszcze tych vlogmasów wyjdzie. Tak naprawdę przeszło najśmielsze moje oczekiwania ilość vlogmasów w tym roku. Chyba w tamtym roku było 18, w tym roku już jest 19. Ja dzisiaj puściłam 19, więc jeszcze 2 albo 3. Także wiecie, moi mili, moi mili, najważniejsze, żeby było zdrowie. Najważniejsze, żebyśmy o zdrowie dbali cały rok, bo dzisiaj też mnie naszła taka refleksja i zrobiłam rolkę właśnie, że... Bo jestem zadowolona ze swojej formy, naprawdę.
Że na przykład w każdym momencie jestem gotowa na wakacje i to jest takie super, że nawet jakbym chciała teraz polecieć gdzieś, gdzie jest bardzo ciepło i musiałabym wejść w strój kąpielowy, to po prostu moja głowa jest spokojna na tyle, że nie muszę, wiecie, jakiejś włączać restrykcyjnej diety, głodówek i tym podobne. Najważniejsze po prostu, żeby każda z nas, każdy człowiek czuł się fantastycznie w swoim ciele, czy ma trochę mniej tych kilogramów, czy więcej. Najważniejsze właśnie jest samopoczucie i samoocena właśnie. Pamiętajcie, żeby kochać siebie, kochać siebie, wspierać siebie i nie dać sobie podcinać skrzydeł. O, takie jeszcze, wiecie, motywacyjnie dla Was ode mnie. Dobra, robię tego kurczaka, bo zaraz mi się tu schajcuje. Ale pięknie pachnie, już jestem głodna. Włączyło mi się teraz mniej, aha, większe zapotrzebowanie kaloryczne, już wiem dlaczego. Bo słuchajcie, dostałem się okres, więc widzicie, u mnie to tak działa, że ja po prostu wyczuwam. Tak jak Wam rano mówiłam, że mam jakieś tam <laughs> <laughs> A widać, że piąteczek. No tu mam tylko sok. Jakby co, po prostu mam dobry humor. No, także tak. Dobra, ten vlogmas wyszedł trochę za krótki, więc ekstra dogram Wam, jak dzisiaj przygotowuję zupę jeszcze mi nieznaną, mianowicie zupę grysikową. Jeżeli ta nazwa nie jest Wam obca, możecie napisać w komentarzu, mi to nie mówi nic kompletnie, ale już popatrzyłam na listę składników, powinnam wszystko mieć w domu, więc spróbujemy i zrobimy od razu sobie test. Mam dzisiaj taką śmieszną fryzurę, bo te włosy, co nakręciłam sobie wczoraj, związałam je w takiego ślimaka i sobie rozpuściłam i mam jeszcze bardziej kręcone, także widzicie. Dzisiaj jestem pink, pink and red. Dobrze, zaczynamy od mojej świeżo przygotowanej mieszanki warzyw. To jest element konieczny, no tylko nie tak, żeby zrobić dziurę w worku. Mniej energicznie, mniej energicznie. Dobra, 200 gram. Dobra, dobra, to zabiorę, to może będzie 200. No dobra, jest 200. Nie wiem, jak to zrobi. Aha, dobra, może nie będę tego robiła, bo to już jest pokrojone. Składniki zgarnąć. No i teraz jedziemy z ziemniakami. Dobrze, ziemniaki już mam obrane, pokrojone. Sypujemy do kielicha. Coś mi się zdaje, że chyba przegięłam z ilością ziemniaków, chociaż no klasa. Zamiast 200 daję 300. Oluś, ostrożnie, dobrze? Ostrożnie, ostrożnie, bo to jest, mamy kubek. Zalewamy teraz wodą. Tutaj piszę litr, ale dam pewnie litr 200 albo 300 ze względu na większą ilość ziemniaków. Lecimy z przyprawami: pieprz, sól, 2 liście laurowe, 3 kulki. Postanowiłam coś dać od siebie, bo kupiłam wczoraj czosnek w płatkach, więc my wszyscy lubimy czosnek w każdej ilości, więc o, parę płatków dam. O, no i teraz 15 minut z koszyczkiem na górze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz po tych 15 minutach czas na kaszę manną, a tak w ogóle poza tym to Oliwier zrobiłam mu na spróbowanie kaszkę manną na mleku oraz odrobiną masła, tak jak mama nam zawsze robiła. I powiem Wam, że je teraz taką butlę przed snem i śpi do 5 albo do wpół do 6, także ekstra sprawa. Dobra, 40 gram. Ok. I 5 gram koperku świeżego. Akurat mam jeszcze w zamrażarce. Dobra. No i teraz parę jeszcze minut pewnie musi się pogotować. Tak, 5 minut. Dobrze, zupa się już zrobiła. Powiem Wam, że na pierwszy rzut oka wygląda dokładnie tak jak krupnik. Tylko że z kaszą manną. Próba z gara. Bardzo dobre. Takie dobre, że aż się poparzyłam na brzuchu. Nieważne. No, także zaraz Oluś sobie zje, może my też zaraz zjemy. I tyle w temacie. Może za chwilę mama przyjedzie. W ogóle moja mama sobie kupiła teraz ostatnio taką samą suszarkę z Actiona, tą co ja mam, wiecie, tą ala zamiennik Dysona. I właśnie pytała się mnie, czy jej zaprezentuję, jak to robić, bo ona chyba nie umie i nie wie, jak to zrobić, więc może jak przyjedzie i da się namówić, to jeszcze dogram Wam, jak uczę moją mamę robić się na swoich włosach te takie ala loki. Tylko że moja mama krótsze włosy ode mnie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale myślę, że będzie śmiesznie, to na pewno. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Słuchajcie, zrobiłam sobie kawkę. Ciśnienie dzisiaj jest tak mega słabe, że ledwo co stoję, że tak powiem. Ale słuchajcie, nie, tego ping, ping. Ostatnio będąc w Biedronce kupiłam na spróbowanie taki wynalazek. Słuchajcie, z pistacjami i z anielskimi włosami. Jeżeli próbowaliście czekoladę, czy w ogóle jakieś słodycze z tymi anielskimi włosami, koniecznie dajcie znać. Zobaczymy, od razu zrobimy test na żywo. O, moje dziecko już jest przeszczęśliwe. <laughs> Pachnie bardzo ładnie truskawkowo. To jest ciasto, kochanie. Ciasto. I mówię, weźmiemy kawałek, przekroimy. Nie wiem, czy tobie to posmakuje, Olo. Tak wygląda po przekrojeniu. A gdzie te anielskie włosy niby? Może poczekajcie. Ale pis na wodę, fotomontaż. Przecież tu nie ma nic. Może ja tego czegoś nie widzę. Proszę, spróbuj sobie kawałek. Nie wygląda tak jak na opakowaniu, ale może będzie dobre. Próba smaku. Nie jest takie słodkie. Jest wyczuwalna truskawka. Ta polewa truskawkowa. Ale ogólnie badziew.
No, God!
<laughs> Taka moja szczera opinia. Jakbym miała kupić drugi raz, absolutnie nie kupiłabym. I tych włosów anielskich nie ma w ogóle. W ogóle w żadnym stopniu. Także jakby co, jakbyście to widzieli, to widzicie. Oczekiwania, rzeczywistość. Ale do kawy, dobrze kawałek jest tego. To tak nie żal. W ogóle dziwny żółty kolor ma tutaj, więc nie wiem. Ale jest do data do 31. Kawą zapiję i będzie ok. No widzicie. Tak to bywa w życiu. Czasami wiecie, kupujemy też oczami, nie? Nie spodziewałam się, że 1 do 1, ale nawet nie czuć pod zębami, żeby strzelały te. No dobra, nieważne. Jest tak jest, zjem, wypiję kawkę i tyle.